Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę Wam podstawowe błędy, jeżeli chodzi o zbrojenie wieńców i trzpieni ścian kolankowych. Wchodzimy właśnie na budowę. Tak jak możecie zobaczyć, budowa jest w stanie surowym, otwartym, jeżeli chodzi o poziom parteru. Mamy wykonane wszystkie ściany nośne, mamy wykonane elementy żelbetowe, czyli zalane słupy. Mamy też zalany strop nad parterem i szykujemy się teraz do zalewania wieńców ściany kolankowej. Będziecie mogli zobaczyć zbrojenie oraz błędy, które zostały tutaj poczynione na etapie wykonywania tego zbrojenia. Tutaj możecie też zobaczyć taki mały fuck up, taki mały błąd. Wystawiona wentylacja, czyli tak jakby czerpnia do kominka, wystawiona tak naprawdę w świetle montażu okna. Także tutaj też taki błąd wykonawca musi poprawić. Natomiast jeżeli chodzi o elementy żelbetowe parteru, tak naprawdę tutaj nie mamy dużej ilości zarzutów, poza usunięciem nacieków czy rozszalowaniu tak jakby tych wszystkich elementów. Te żelbety wyszły, wyszły dość ładnie. Tutaj możecie zobaczyć słup, schody. No i idziemy do góry. Strop jest jeszcze podszalowany z uwagi na to, że minęło dopiero gdzieś niecałe trzy tygodnie od zalania. Także jeszcze, jeszcze ponad tydzień strop musi być podszalowany, tak aby osiągnął swoją wytrzymałość. No i wchodzimy na piętro. Na piętrze możecie zobaczyć wymurowane ściany z materiału z bloczków typu Silka klasy piętnaście megapaskali. Tutaj w zupełności wystarczające, jeżeli chodzi o budownictwo jednorodzinne. Możemy zobaczyć też tutaj wieniec już gotowy. Zostanie on tutaj włożony z drugiej strony. Natomiast tutaj no niestety możemy zobaczyć podstawowe błędy, jeżeli chodzi o wykonywanie zbrojenia wieńców. No i trzpieni. Możecie zobaczyć tutaj zbyt krótkie trzpienie, które praktycznie nie wchodzą nam w wieniec. Należy te, te elementy tutaj poprawić. No i też, jak możecie zobaczyć, zbrojenie leży tak naprawdę na ścianie murowanej, także też tutaj musimy to poprawić. Musi tutaj być zastosowany, muszą być zastosowane dystanse, czyli musimy zrobić po prostu otulinę pomiędzy naszym bloczkiem z silki a zbrojeniem. Czyli tak naprawdę cały wieniec tutaj jest do poprawy. W tych miejscach, słuchajcie, tam gdzie mamy zbyt krótkie trzpienie, czyli zbrojenie trzpieni, będzie to zbrojenie przedłużone. Natomiast jeżeli chodzi o zbrojenie wieńców, muszą być zastosowane podkładki dystansowe, tak aby zbrojenie nie leżało bezpośrednio na ścianie, e, ścianie kolankowej. No niestety tutaj wykonawca ten błąd popełnił tak naprawdę na każdym wieńcu, także musi to poprawić przed betonowaniem.
Zwróćcie też uwagę na swoich budowach na te elementy. Tutaj też widzimy wieniec nad garażem i też e, oczywiście nie ma zachowanej otuliny pomiędzy dolnym zbrojeniem a wymurowaną ścianą. Także też musi tutaj zostać to poprawione. Z uwagi na to, że większość z Was teraz realizuje budowę już można powiedzieć samodzielnie, jeżeli chodzi o domki jednorodzinne, tak to wygląda na rynku. Dużo klientów samemu buduje, także zwróćcie na to szczególną uwagę, zachowujcie otuliny, a my już powoli, powoli będziemy wychodzić z budowy. Także zapraszam na kolejny odcinek. Jeżeli nie subskrybowałeś mojego kanału, to zapraszam do subskrypcji i oglądania innych moich filmów. Oczywiście nie ma zachowanej otuliny pomiędzy dolnym zbrojeniem a wymurowaną ścianą, także też musi tutaj zostać to poprawione. Z uwagi na to, że większość z Was teraz realizuje budowę już można powiedzieć samodzielnie, jeżeli chodzi o domki jednorodzinne, tak to wygląda na rynku. Dużo klientów samemu buduje, także zwróćcie na to szczególną uwagę, zachowujcie otuliny, a my już powoli, powoli będziemy wychodzić z budowy. Także zapraszam na kolejny odcinek. Jeżeli nie subskrybujesz